Prawie jak na trasie toruńskiej wczoraj. Dla normalnych pojazdów głęboka woda i błoto to wróg, czego przykłady pokazywaliśmy już kilkukrotnie w dzisiejszym raporcie. Teraz dla odmiany ludzie i maszyny, dla których im więcej naturalnych przeszkód, tym lepiej. Nasza reporterka Dagmara Kowalczyk odwiedziła drugą rundę przeprawowego Pucharu Polski dla kładów w Biedrusku, niedaleko Poznania.
piętnaście lat temu w tym miejscu biegali ogoleni Tatarzy i cwałowały konie polskiej husarii. Na poligonie w Biedrusku Jerzy Hoffman kręcił sceny do Ogniem i Mieczem. Tym razem wpuszczono tu sto dwadzieścia kładów.
Myśli takie są właśnie, co ja tu robię za swoje pieniądze?
Główny szef największej w Polsce kładowej przeprawówki Jacek Bujański rzucił hasło: Panowie i panie, litości nie będzie. Przed wami sto osiemdziesiąt kilometrów trasy. Witamy na drugiej rundzie przeprawowego Pucharu Polski A T V P Z M O T Dragon Winch.
Stopień tego takiego zaawansowania, który reprezentują uczestnicy imprez przeprawowych, rośnie w tak wysokim tempie, że oczekują dużych wyzwań, więc no, próbując nadążyć za tym, próbujemy konstruować coraz trudniejsze trasy, czyli coraz bardziej wredna pieczątka.
Godzina ósma rano, po nocnym etapie baza rajdu budzi się do życia. Niektórzy jeszcze ziewają, przecierają niewyspane oczy, inni pakują już kłady na lawetę. Nie udało się, to koniec. Sprzęt nie wytrzymał morderczej jazdy. To prawda, Puchar Polski A T V to już nie przelewki.
Nie można iść na tak zwany rympał na pełnym gazie pod górę, w bagno czy w błoto. Trzeba wiedzieć, którędy jechać, myślenie rządzi.
Jest druga po południu, to piąta godzina jazdy. Trzeba odpocząć, złapać oddech, pomóc team partnerowi przy drobnej awarii. To dopiero połowa dzisiejszego planu, tymczasem kłady są mocno poturbowane. Przydało się obowiązkowe wyposażenie każdego offroadowca.
Pokleiliśmy to na razie jakoś tam na trytki. Snorkiel jest awaryjny, zrobiony na razie z butelki. Widać? Tam spod spodu buteleczka. Na to jest nakładka. Aby do przodu.
Wybiła siedemnasta. Przemoczeni, oblepieni błotem zawodnicy powoli wracają do bazy. Szczęśliwi, gdy udało się zrealizować cały plan, dosięgnąć wszystkich sprytnie ukrytych w krzakach pieczątek. Zdobyć te najcenniejsze, dla których wbijali się do błota po pas.
Tragedia jest po prostu dzisiaj, no ale bez tego to ani rusz, bo woda po, po pachy, tak, więc musimy w tym jeździć.
Na mecie radość, udało się, daliśmy radę. Albo gorycz porażki, kład nie wytrzymał, nie było szans dokończyć trasy. Choć kochają rywalizację, czasem gnają przed siebie bez tchu, to na końcu i tak mówią, po co naprawdę tu przyjechali. I zazwyczaj wynik schodzi na dalszy plan.
Tu się wszyscy praktycznie znają. Jedna część Polski, druga część Polski, wszyscy są jakby przyjaciółmi.
Trzecią i ostatnią rundę tej wielkiej przeprawy zaplanowano w połowie września. Dagmara Kowalczyk, raport.